Kochanie, nie wiem, jak to wszystko powiedzieć inaczej niż prosto z serca. Kocham cię. Kocham cię bardziej, niż potrafię ubrać w słowa. I choć czasem trudno mi przebić się przez mur, który stawiasz między nami, ja wiem, że za nim jesteś ty prawdziwa, wrażliwa, piękna. Wiem, że się boisz. Wiem, że czasem uciekasz, że chowasz się za zachowaniem, które może wyglądać jak obojętność, ale ja czuję, że to nie brak uczuć, tylko mechanizm obronny. Odruch, tarcza, którą nosisz od lat, bo kiedyś musiałaś się chronić. Nie jestem tu po to, żeby cię zmieniać. Nie chcę cię naprawiać, bo nie jesteś zepsuta. Przeszłość zostawiła w tobie ślady, których nie da się wymazać i to jest okej. Nie wszystko musi być w porządku, żeby mogło być prawdziwe. Chciałbym tylko, żebyś wiedziała, że nie odejdę, gdy zgaśnie uśmiech. Że nie cofnę się, gdy znów zamkniesz się w sobie. Że nie przestraszy mnie twój lęk ani twoja cisza. Bo ja nie zakochałem się tylko w twoich jasnych stronach, kocham cię całą, z ranami, z niepewnością, z historią, której być może nie chciałaś nigdy opowiadać. Jestem tu bez presji, bez oczekiwań, z otwartym sercem. I jeśli kiedyś poczujesz, że możesz pozwolić sobie na odrobinę szczęścia, nawet tylko na chwilę, będę obok. I razem nauczymy się ufać.